Ojciec rabuje bank, by zdobyć pieniądze na leczenie córki. dwunastego sierpnia rano Brian Randolph wszedł do banku Vibe Credit Union i wręczył kasjerce notkę. Żądał dwudziestu tysięcy dolarów i poinformował ją, że ma przy sobie shotguna. Kasjerka dała mu około dziewięciu tysięcy dolarów i Randolph opuścił bank. Policja zdołała go namierzyć i podczas aresztowania usłyszała, że dokonał napadu, by zdobyć pieniądze na opłacenie leczenia jego córki. Jednoletnia Brailynn Randolph cierpi na rzadką formę raka oka, która atakuje szybko rozwijające się komórki siatkówki. Nie jest to bardzo groźna odmiana raka, ale może doprowadzić do ślepoty. Policja odnalazła większą część pieniędzy i kilka świeżo zakupionych ciuchów od Gucci'ego i H and M. Hmm. Rodzina dziewczynki zapomniała odnowić jej ubezpieczenie i teraz stają przed perspektywą wydania sporych pieniędzy, by opłacić chemioterapię córki. Randolph został skazany za napad z użyciem broni, pomimo tego, że przyznał, że podczas napadu nie miał przy sobie shotguna. Nie dość, że mężczyzna nie pomógł córce, to sprawił, że będzie się ona teraz wychowywała bez ojca, bo mężczyznę czeka dość długa odsiadka.